Hejka, z tej Wikussia właśnie y, robię informację. Otóż, że Try Not to Laugh Challenge. Właśnie chciałam pokazać, że od Mateusza Dabro Dabrowskiego napisał mi ten. Ten odcinek zasługuje na nie wiem co, <laughs> X D. No widzę, że oglądasz moje kanały, y, ziomeczku. No, widzę, że odcinki zarobiście oglądasz. Y, bardzo cię lubię, ziomeczku, cię gorąco pozdrawiam, masz serduszko ode mnie. No i mam nadzieję, że to jest bardzo fajne. Jeśli chodzi o paczkę od widzów, paczkę od widzów będą za rok, więc yy, możecie mi za tym, za tym zrobić dla mnie niespodziankę. Będą fanarty, słodycze, yy, donate oraz te instrukcje możecie zrobić oraz liścik. Albo jakieś pierdółki możecie mi przesłać, więc będzie git. A ja chciałam pokazać coś fajniejszego, bo jedna osoba, którą, o co chodzi, jedna osoba, która była y, w tym tygodniu, była od razu jedna osoba. Y, od Pawcik jeden trzy pięć siedem. Napisał mi tak. Wikusia, a mogłabyś zobaczyć mój kanał Call of Duty dwa gameplay i go ocenić? No, żaden problemie zrobię w niedzielę, więc y, serduszko i łapka na ciebie. Y, zrobię w niedzielę ocenię kanałów. Może kiedyś obejrzę twój odcinek Call of Duty dwa gameplay. Widzę, że nagrywasz te odcinki. No widzę, Pawciku, że ty też oglądasz moje kanały Matury to bzdury. I bardzo ci się cieszysz. No nie wiem, zobaczę, może zrobię tę ocenkę, to może zrobię w, so... w niedzielę. W niedzielę, będą jeszcze moje Matura to bzdury będą połowę, połowę częściowo, więc będzie git. A, słuchajcie, o informacja. Dzisiaj może być Q and A, możecie pytać. Yy, dla, czyli tak, yy, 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 mówię do Pawcika jeden trzy pięć siedem, Mateusza Dabrowskiego i nowych osobników, którzy byli u mnie. Yy, chcę, żebyście mi pytali, daję wam na to dwadzieścia minut. Za niedługo zaczniemy Q and A, yy, dwa odcinkowo. I kto będzie pierwszy na tym odcinku, to, yy, to będzie otrzymana serduszko. Jak ktoś będzie pierwszy na komentarzu, pierwszy na moim kanale, pierwszy był na moim kanale nagrany, więc będzie ekstra. No. Standardowo adres zmieści się tutaj na i tym, na tym nagrywka, bo nie mogę tak szukać, bo nie mogę znaleźć. Możecie znaleźć u mnie kanał te adresy, które możecie znaleźć i na moim filmiku, na informacja. I możecie napisać kartce i by przesłać mi, bo możecie mi przesłać moje paczuszki, więc możecie zrobić dokładnie co chcecie. Yy, właśnie kwestia. Jutro będą odcinki z Q and A, później z challenge, czyli z pasołkowy challenge oraz zrobimy na urodziny dla MaqPL SharaX, który jutro będzie miał urodziny. Zrobimy mu sto lat, śpiewamy i zrobimy mu niespodziankę, czyli piosenka będzie dla niego taka zarobista i mocna. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. A w ogóle Dziękuję wam za czterdzieści subskrypcji. Dobijam do pięćdziesięciu subów, więc yy, jeśli ktoś jest nowy, to zapraszam do subskrybowania. Yy, nowi subskrybenci będą, yy, będą yy, w tym. Za rok będą podpisani, będą, yy, będzie na, na nowym kanale, będzie git. Nowego kanału nie będę zmieniała, bo niestety będzie zostawiona, więc zobaczymy. Możecie zobaczyć. A standardowo będą Q and A, więc yy, daję wam na to dwadzieścia minut i za niedługo zaczynamy, więc yy, tym akcentem kończymy właśnie. Yy, słuchajcie, musicie, muszę nagrać Q and A, bo nie było Q and A w całym tygodnie, więc musimy to nagrać, bo tyle osób muszą się zapytać. Więc do Pawcika, do Mateusza Dabrowskiego, którzy są yy, parę razy u mnie na kanale, to zapraszam, żebyście mi zadawali mi pytania. Więcej pytań możecie mi zadawać, bo pamięć mam pełną, więc ci mam trochę połowę, więc możecie mi pytać, a ja za niedługo wam odpowiem. Reszta ekipy też, bo nie chcę, żebyście męczyli się po szkole, więc dawajcie, dawajcie, a ja za niedługo zaczynamy nagrywki Q and A, więc raz, dwa i do roboty.